Żeby powstało cokolwiek w naturze, musi być tarcie. Żeby powstał człowiek, musi być tarcie między kobietą a mężczyzną. Przeciwieństwa, inne rzeczy. Kobieta i mężczyzna w pewnych rzeczach się nie zgodzą. Koniec, kropka. Mają inne myślenie, inny sposób patrzenia się na świat, w pewnych rzeczach się nie zgodzą. Są przeciwieństwami. I zawsze będzie jakieś tam tarcie, jakiś zgrzyt, bo w pewnych rzeczach się nie dogadają. I fizycznie musi być jakieś tarcie, żeby powstał człowiek. Musi być tarcie między dwoma ludźmi w formie opinii, dyskusji, żeby powstał jakiś nowy pomysł. Żeby powstało coś, musi być tarcie. To tarcie to jest stres. Na przykład, jeżeli jesteś malarzem, jesteś malarzem takim epickim, chcesz namalować niesamowity obraz, masz niesamowite pomysły, ewoluują te pomysły w twojej głowie, masz wizję, masz niesamowitą kreatywność i ta kreatywność ewoluuje i chcesz zrobić coś niesamowitego. Potrzebujesz stres, żeby coś powstało. Potrzebujesz jakiś termin. Potrzebujesz mieć jakiś stres, gdzie powie ci ktoś, do tego dnia musi być namalowany obraz. Wtedy będziesz ograniczony, ale to spowoduje, że powstanie obraz. Musisz powiedzieć, ok, na tym będę malował, takimi narzędziami będę malował i koniec, i muszę zrobić coś. Bo jeżeli będzie ewoluował ten pomysł w twojej głowie i będziesz mówił, a nie, namaluję na takim materiale i użyję takie farby, a później użyję takie farby, ale potrzebuję większy kadr, a i musi być przedłużony termin i nie powstanie nic. Jak się ograniczysz, jak ktoś cię ograniczy, jak dostaniesz stres, to pewne rzeczy nie zrealizujesz. Ograniczysz się na coś, na taki obraz, takie kolory, takie rzeczy. Będziesz musiał wybrać. I coś powstanie poprzez ten stres. Będzie rzeczywiście istniał obraz. Nie będzie ta epicka wizja twoja, ale będzie coś. Będzie coś blisko tego. Będzie kropelka z tej twojej epickiej wizji. Ale będzie coś. I nie będziesz zadowolony, bo zostałeś ograniczony, bo miałeś więcej w swojej głowie, miałeś większe pomysły, ale zostałeś ograniczony. I nie było to przyjemne, ale coś powstało. Potrzebujesz stres, żeby coś powstało. Musimy się ograniczyć na coś, żeby coś było, nie? Nie możesz wszystko. Jeżeli na przykład jesteś osobą kreatywną, to potrzebujesz blisko siebie ludzi, którzy są bardzo przy ziemi, bardzo myślą logistycznie, kalkulują.
Finanse, księgowości, takie bardzo fizyczne rzeczy. Potrzebujesz takich ludzi, z którymi się nie zgodzisz w pewnych rzeczach, bo masz kreatywny umysł i masz wizję epickie, niesamowite rzeczy. Potrzebujesz takich ludzi, żeby było tarcie, żeby ci ograniczali trochę, żeby odpadały pewne pomysły z twojej głowy, żebyś się ograniczał tymi pomysłami na coś, żebyś coś zrobił. Jak masz firmę, jeżeli jesteś osobą kreatywną, to potrzebujesz ludzi, którzy będą ci mówili rzeczy, które nie chcesz słyszeć. Tego się nie da zrobić, tego się nie da zrobić, tego się nie da zrobić, to nie można, to nie można zrealizować, finansowo to nie da się, takie coś nie jest możliwe. I ty, jako kreatywna osoba z wizją, musisz cisnąć i próbować, i próbować przebić się przez to materialne rzeczy, przez te fizyczne rzeczy, przez te księgowości, przez tą logistykę. Będziesz musiał cisnąć i cisnąć, ograniczać się trochę i cisnąć i cisnąć ze swoją wizją, aż coś wyjdzie. Tak samo osoba, która jest bardzo przy ziemi, taka osobowość typu menadżer. Jeżeli menadżer działa, ma taką pracę, że wszystko jest obliczone, wszystko wiem jak zrobić, wszystko jest na miejscu i robię codziennie te same rzeczy, to nie powoduje jakiejś ewolucji. Taka osobowość typu menadżer potrzebuje jakąś osobę z wizją, z kreatywnością, nieograniczoną, która będzie pchała w tą stronę i mówiła, da się zrobić to, może to jest możliwe, idziemy tam, zrobimy to. I ten menadżer będzie mówił, nie da się, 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 aż będzie pociśnięty, nie będzie mu się to podobało, że są zbyt epickie te wizje i będzie mówił, że się nie da, aż w końcu gdzieś będzie jakieś porozumienie i pomyśli sobie ten menadżer, że coś jest możliwe, może uda się ten niesamowity pomysł, jakoś to obliczyć logistycznie, księgowości i to i wszystko i może jakoś coś z tego wyjdzie. I obie strony się stresują, i ta kreatywna osoba, i ten menadżer stresują się, ale coś powstanie. Dam kolejny przykład. Jeżeli ty jesteś zmęczony codziennie i nie masz energii, i jesteś zestresowany tym, że nie masz energii, jesteś wymęczony, wykończony i to cię stresuje, to jest dodatkowy stres, nie? Chcesz być mniej zestresowany, więc wpadasz na genialny pomysł. Będę się wysypiał. Obliczysz, odkryjesz, że potrzebujesz na przykład 9 albo 8 godzin, albo 7 godzin. Potrzebujesz tyle snu dziennie, nie? I organizujesz swój czas tak, żeby iść w odpowiedniej porze spać, żeby się wyspać. I wysypiasz się. Wysypiasz się.
I będziesz miał mniej stresu. Nie robisz to po to, żebyś nie miał stresu. Żebyś wstał i mówił, a teraz mój dzień będzie szedł fajnie i nie będzie stresu. Nie. Jeżeli wysypiasz się po to, żeby się nie stresować, to w ciągu dnia nie będziesz robił rzeczy, które cię stresują. I to, że jesteś wyspany, spowoduje, że będziesz zmulony. Wiele ludzi nagle się wysypia, zaczyna się wysypiać, ale nic nie robią więcej i chodzą zmuleni. Wysypiasz się po to, żeby mieć więcej energii, żeby przyjąć więcej stresu z wyboru, żeby zrobić rzeczy trochę bardziej stresujące, jakiś na przykład intensywniejszy trening, albo trochę więcej pracy, albo trochę więcej mentalnej energii włożyć w coś, nie? Zestresować się. Po to się wysypia, żeby mieć więcej energii, żeby się zestresować intencjonalnie, żeby coś powstało więcej. Bo jeżeli nie chcesz się stresować, to nie powstanie nic. Chyba że twój wybór jest taki, że chcesz zostać mnichem, iść gdzieś w góry i medytować. Jeżeli to jest twoja misja, okej, idź. Jak najbardziej. Pewni ludzie mają taką misję i czują to i spełniają się w taki sposób. Według mnie nie każdy jest stworzony do tego, żeby siedzieć w górach i żyć w takim absolutnie zen i nie czuć stresu. Myślę, że wiele ludzi są na tym świecie po to, żeby stworzyć rzeczy, żeby popchać świat do przodu, żeby zrobić coś niesamowitego, żeby przeżyć coś niesamowitego, żeby odkryć coś niesamowitego. Więc, żeby coś powstało, musi być stres. I dobrze jest to zrozumieć, zaakceptować to. Do punktu, gdzie na przykład przychodzi twój mąż, twoja żona, twoje dzieci, podchodzą i jest tarcie, nie? Nie zgadzamy się w czymś, ktoś ci mówi, ej, tak nie jest, wcale tak nie jest. Ty masz jakąś opinię i ktoś ci mówi coś przeciwko tobie. Dobrze jest zrozumieć, że potrzebujesz stresu do punktu, gdzie jak takie rzeczy się przytrafiają, żeby widzieć to inaczej, żeby nie myśleć sobie, o nie, teraz ta osoba sprawia, że ja się czuję źle i ja muszę się bronić. Nie, to jest dobre. To jest trochę tarcia. Czy stać mnie na to? Czy mam zapas energii, żeby się postresować trochę? Zazwyczaj masz. To nie jest ogromny stres. Jak patrzysz na tą sytuację, gdzie na przykład jest jakaś sprzeczka z twoim partnerem na przykład, jak patrzysz się na to inaczej i rozumiesz, że to jest stres, to jest tarcie, to jest próbowanie odkrycia jakiegoś porozumienia, jakiejś konfiguracji, gdzie tak może się porozumiemy, tak może przejdzie trochę moje i trochę twoje i coś wyjdzie z tego, nie? Jak patrzysz na to w taki sposób, że to jest potrzebne, żeby powstało coś lepszego, to nie jest to taki intensywny stres nagle.
Nagle nie fazuje cię ten stres. Nagle jest odczarowany ten stres i rozumiesz, że to jest normalne. I przyjmujesz takie sytuacje z przyjemnością, że siedzimy, dyskutujemy, dyskusja jest niewygodna. Aktywują się w tobie pewne rzeczy, które ci się nie podobają, bo ktoś mówi coś i jest przeciwko twoim przekonaniom. I chodzi o to, żeby przeżywać to, dyskutować, siedzieć w tym i rozumieć, że to jest okej. Żeby się uśmiechać na takie sytuacje, a nie panikować. O nie, czuję się źle, nie mogę wytrzymać. Żeby znosić to i rozumieć, że to jest potrzebne. Teraz, jak rozumiesz, że potrzebujesz stres, to dobrze jest zarządzać tym stresem i poradzić sobie z traumami, które może ci siedzą i cię stresują dodatkowo. Z traumami, które może siedzą z tobą od lat. Bo są ludzie, którzy mają tyle traumy w sobie, że jak dochodzi jakiś lekki stres z zewnątrz, to dochodzą do granic. Nie mogą już wytrzymać, bo już mają z założenia dużo stresu w sobie. Na przykład są ludzie, którzy na przykład od razu bardzo mocno się przejmują to, że wypadli źle gdzieś, albo wstydzą się bardzo i tak upokorzyła mnie ta osoba i myślą o tym długo i to jest ogromny stres dla pewnych ludzi. Pewne takie rzeczy, które dla kogoś są niczym, dla pewnych ludzi są czymś ogromnym i tracą umysł i myślą o tym cały dzień i ta osoba powiedziała tak i myślę o tym i tęsknię i nie mogę wytrzymać. Jeżeli jest dużo traumy, to później małe rzeczy z zewnątrz wytrącają cię szybko z równowagi, więc dobrze jest ogarnąć te traumy. Teraz dochodzimy do punktu, gdzie przekażę ten sposób, żeby szybko, skutecznie i dramatycznie uwolnić się z ciężkiej traumy. Sposób jest taki. Ja to robiłem w roku 2019 dwa razy. W całym roku dwa razy. W 2020 jeszcze tego nie robiłem, nie potrzebowałem tego zrobić. To jest pewne ćwiczenie, terapia można powiedzieć. Pewne działania, które zrobisz, żeby się uwolnić od traumy. I to jest to. Jak dojdziesz do punktu, gdzie zaczynasz być pełny emocjami, gdzie zaczynasz już nie wyrabiać emocjonalnie i jest zbyt dużo, zbyt dużo się dzieje, zbyt dużo myślisz o czymś, zbyt dużo bólu czujesz wewnątrz siebie, niepokoju, stresu, strachu. Tak chodzisz w tom i z powrotem i nie możesz wytrzymać pewnych emocji w sobie. Jak dojdziesz do takiego punktu, to przyłap się w takim momencie i zrób to ćwiczenie.
Ćwiczenie, możesz to nazwać terapią, taką autoterapią, nie? Jak jesteś do granic możliwości w stosunku do jakichkolwiek emocji, na przykład stały się pewne rzeczy, nie? Z zewnątrz, teraz. Tracisz pracę, tracisz to, tracisz tamto, tracisz poczucie bezpieczeństwa i panikujesz i tak jakby wzrasta ten poziom stresu. I tracisz swój rozum i wchodzisz w tryb przetrwanie i masz ochotę uciekać gdziekolwiek, nie? Jak widzisz, że dochodzisz do granic możliwości, kładziesz się, zamykasz drzwi w pokoju. Sam to robisz. Nie masz ludzi przy sobie. Nie masz swojej ukochanej osoby przy sobie. Samemu. Musisz samemu to zrobić. Zamykasz drzwi, zamykasz się w pokoju, kładziesz się na podłodze, na środku. W pokoju, na podłodze, na środku. Tak psychologicznie, żeby to był taki akt pokory. Kładziesz się na podłodze w pozycji embrionalnej. Nawet jak jesteś mężczyzną, nawet jak jesteś przypakowanym mężczyzną, jeżeli emocje doszły do punktu nieogarniania, zrób to. Pozycja embrionalna. Kładziesz się na środku w pokoju i ściskasz całe swoje ciało z całych swoich sił i wyrażasz myślami albo słowami, jeżeli masz możliwość, wyrażasz to, że już nie ogarniasz, że już się nie mieści w tobie, że już nie możesz, już nie wiesz, co zrobić, już nie wiesz, co będzie. Możesz powiedzieć rzeczy typu: bogowie, pomóżcie mi. Przyznajesz się tego, jak się czujesz. Przyznajesz się do tego i symbolicznie na środku, na ziemi, z pokorą w pozycji embrionalnej ściskasz całe swoje ciało i mówisz, że nie mogę już. Nie mogę. Już nie wiem. Takie stwierdzenie, że nie wiesz. Nie wiem już. Po prostu nie wiem, co więcej zrobić. Nie działa, nie idzie, nie mogę, nie wiem. I ściskasz całe swoje ciało z tymi myślami, że nie wiem już. Takie załamanie, nie? Nie wiem. Ściskasz z całych swoich sił swoje ciało. 30 sekund, 20 sekund, tyle ile czujesz, że potrzebujesz, nie? To ściskanie ciała to nie jest tak, że musisz zaliczyć jakiś czas. Tyle ile potrzebujesz. Po prostu ściskasz się i wyrażasz to, tak w pełni wyrażasz to, jak się czujesz, że nie możesz, że już nie wiesz, nie ogarniasz. Nie wiesz. Pozycja embrionalna, ściskasz się i po tym, jak się ściśniesz przez, nie wiem, 20 sekund, 30 sekund, tyle ile potrzebujesz, to od razu wchodzisz w tryb odpuszczania, czyli wydechy. Robisz wdechy, ale skupiasz się na wydechu, czyli robisz takie dźwięki.
I zatrzymujesz się po chwili, tyle ile czujesz, że potrzebujesz. Zatrzymujesz się i leżysz chwilę. Bez ruchu. Wydajesz się, nie? Odpuszczasz, puszczasz wszystko. Mogą puścić ci łzy. Może teraz, poprzez tą akceptację tego, że nie ogarniasz, ścisnąłeś się, puszczasz i przez to, że puściłeś, jak ściśniesz się i później puścisz, to puszczasz głębiej. To jest fizyka, nie? Jak odbijasz się od jednej strony, to idziesz mocniej w drugą, nie? Jak na przykład w ciągu dnia zmęczysz się odpowiednio, to w nocy będziesz spał głębiej. Jak na przykład rozciągasz mięśnie. Jak rozciągasz te mięśnie, to w pewnym momencie mięśnie się spinają bardzo i bronią się. Jak się zepną chwilę, to później mogą puścić i wchodzisz głębiej w rozciąganie pewnych mięśni, nie? Tak samo tutaj. Ściskasz się i później i puszczasz. Jak puścisz, to leżysz chwilę, mogą ci puścić łzy. Tak odpuszczasz wszystko. Nie wiem, co będzie. I mogą ci puścić łzy. Tak jak robisz ten dźwięk taki, to może uruchomisz płacz, nie? Bo to jest taki dźwięk, jakbyś chciał uruchomić płacz, nie? Tak. To może uruchomić płacz. Zazwyczaj za gniewem, za żalem, za niepokojem, stresem, za strachem znajduje się jakiś ból, jakiś płacz, jakieś łzy. Więc jak dojdziesz do punktu, gdzie odpakowywujesz to coś głębszego, co siedzi w tobie, to mogą wyjść łzy. Możesz zacząć płakać. Mogą ci przychodzić różne rzeczy do głowy, pamięć z różnych wydarzeń z przyszłości. Różne rzeczy mogą ci przychodzić. Odpuszczasz i poczujesz, jeżeli coś z głębiej wychodzi, jakiś głębszy płacz, jakiś głębszy żal z czegoś innego, z czegoś, czego nie wiesz, co to jest nawet. Jak wychodzi, to poczujesz, że to jest coś głębszego. Będziesz wiedział, że zdenerwowałem się, boję się, a tutaj wychodzi coś głębszego, jakiś płacz, coś, jakieś emocje wychodzą, coś z głębi. Coś, co się działo od dawna we mnie. Wychodzi. Może twoje ciało będzie się bronić, może nie będzie chciało płakać. Wiele ludzi może mieć taką ścianę wokół siebie zbudowaną i nie chcą pozwolić sobie poczuć pewnych rzeczy, żeby wyszły, nie? Może całe życie budowałeś sobie ścianę. I może twoje ciało będzie się broniło. Znowu ściskasz się z całych sił, mówisz, że nie mogę, nie wiem, co robić. Takie załamanie na środku, na podłodze, na ziemi, nie? Nie wiem, ściskasz i później Wydech, odpuszczanie, puszczasz wszystko, oddajesz, oddajesz i leżysz chwilę. To, co ci przyjdzie, to ci przyjdzie. Mogą wyjść łzy, może wyjść płacz, może kolejna warstwa wyjść, może wcześniej jakoś ochroniłeś się przed tym smutkiem, który może chce wyjść, przed tym płaczem, przed tym bólem, który chce wyjść. Może się ochroniłeś jakoś. Na przykład ja mam taki system, że jak wychodzą łzy z głęboka, to zaczynam ziewać. I to ziewanie przerywa te łzy, przerywa ten proces, gdzie jestem w pewnym smutku i to wychodzi. Przerywa to. Moje ciało się broni, nie chcę. Nie chcę dotknąć tego czegoś tam w głębi. Więc robisz to jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Parę razy, 3-4 razy, nie? Żeby coś wyszło. Jak wyjdą pewne łzy, to może będziesz czuł, że nie wyszło wszystko. Ale jak wyjdzie trochę, to jest okej. Jak wyjdzie trochę, jak uda ci się, żeby dojść do punktu, gdzie wyjdzie coś, to jest ogromny krok do przodu. Więc robisz to, jak wyjdą pewne łzy, wydasz się, odpuścisz, mogą wyjść pewne łzy, poczujesz pewien ból, pewien smutek może ze środka, z głębi, wyjdzie to, puszczą te łzy, będziesz próbował pozwolić sobie popłakać na przykład, pozwolić sobie, nie? Może będzie twoje ciało się chroniło, wtedy pozwalasz sobie, niech wyjdzie. Wyjdzie tyle, ile wyjdzie. Robisz to przez 10-15 minut, nie? Pół godziny ewentualnie. Jeżeli chcesz zrobić taki długi proces z tego, nie? I później jak wypłaczesz się, to poleż sobie trochę na tej ziemi, albo siądź sobie gdzieś i posiedź sobie trochę taki zwieszony. Jak wydasz się, jak wyjdą pewne emocje z ciebie, to zazwyczaj automatycznie wchodzisz w taki tryb jestem zwieszony, tak siedzisz. Wypłaczesz się i siedzisz tak o. Wtedy jest bardzo dużo reorganizacji, tak w podświadomości, wewnątrz się układają inne rzeczy, zaczynasz rozumieć pewne rzeczy inaczej. Nie dociera może do twojej świadomości to, ale jest alchemia, która się dzieje wewnątrz. Jest bardzo dużo procesów, bardzo dużo układania. Układają się rzeczy trochę inaczej. Bo była ogromna ilość akceptacji. Intencjonalnie weszłeś w pewne ciemne rzeczy i zaakceptowałeś je. I później możesz leżeć zwieszony i układać się dużo rzeczy. Nie próbuj sobie specjalnie układać wszystko, pozwól sobie być zwieszony. W takim trybie zwieszenia totalnego, tak leżysz. Wstajesz, wracasz do normalnego życia. Jeżeli przez następny dzień będziesz trochę zwieszony, trochę jeszcze będą się działy pewne rzeczy, bo coś było poruszone, to jest okej, pozwól sobie, żeby być trochę w takim stanie, gdzie masz trochę mniej energii. Pozwól sobie na to. Ale ogólnie do życia codziennego wracasz w normie. Tak jakby wszystko było okej.
Funkcjonujesz. Kontynuujesz, robisz te rzeczy, które wiesz, że powinieneś zrobić. Angażujesz się w życie, nie? Wracasz. Nie robisz z tego jakiś ogromny show, że o, ja potrzebowałem zrobić coś takiego i to jest bardzo trudne i ja to robię. Nie robisz z tego show. To jest twoja sprawa, ty ogarnąłeś pewne rzeczy, to jest twoja praca, to są twoje indywidualne rzeczy, zrobiłeś to, wracasz do życia. Jesteś kozak w życiu i <laughs> próbujesz być kozakiem w życiu. To jest osobna rzecz, to są twoje rzeczy, z którymi pracujesz.